Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Pleban. Dzisiaj e, z OrderWars poszliśmy sobie na high level Poha. Czemu z OrderWars? A tak jakoś chciałem, żeby byli sławni w gronie internautów e, gry KalOnline. Sexy, logo, fuck you. Son Gohan, Son Goku, Dominate, Denis. E, pierwsze dwa bossy walą A O E i ostatni jest nie A O E. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba filmik i że będzie trochę ciekawy. Chociaż dużo ciekawości to nie ma, tylko po prostu potworki, nie? Przed chwilą byłem, to dropnęliśmy Death Knight Bat. E, jakieś tam dziadostwo znowu. Przyjebaliśmy nieźle. Teraz czwarta fala. Oh. Ogólnie moim zdaniem spoko, nie? Spoko instancja. Daje pięć tysięcy rewardów. Więc nie jest najgorzej. Ech, nie wiem, czy ostatnio pokazywałem wam w filmiku, że zrobiłem już G siedem spina. I powoli dochodzimy do D sześć. No, pikują, momencik. I mamy Hero Skill na G siedem i Critic Hit na G siedemnaście. Więc nie jest źle. Tu henda mam Max Pimpet. Thunder jest na Health, więc nie jest źle. Do zbroi wbiliśmy Thunder na Agi niestety, a na razie nie zmieniamy. Będziemy mieli lepsze fundusze, to zmienimy.
Staram się nagrywać filmiki co tydzień, ponieważ teraz zaczyna się nowa era <laughs> serwera Kalshi. Jakieś nowe update'y, nowe bossy i ogólnie fajnie. Więc spoko. Trzeba ponagrywać. Teraz muszę być jeszcze bardziej popularny w świecie KalOnline jako Bóg Słońca lub po prostu pleban. Teraz będziemy mieli chyba bossa. Nie, gobliny. E, tomorrow e, C W. Jutro będzie C W. Powiem wam, że naprawdę chyba jeden z lepszych. No a teraz właśnie będziemy mieli bossa. Hellgate Keeper. Idzie. No ten na razie bije tak około dwa K, nie? Ale następny bije cztery. No, blesika dostałem. Thank you, Son Goku.
Dobra, ojebaliśmy. I otrzymaliśmy... Co my tu otrzymaliśmy znowu? A, to. Taką tarczę. Potrzebną do questa. Znowu nie dostałem P D. A idź pan w grzyba. No, teraz mam jakieś potwory zombie. Dobra, następna fala rozwalona. Aktualnie jest jedenasta w nocy. Jutro trzeba do kościoła iść. Pomodlić się do potrzebujących. O, teraz mamy Master Wrighta. Zaraz jak mu przypitole, to się obróci, jak mu przypieprzę z pięćset ka. Moja dupa. Sztrupa. Tany, tany, tany. Goblin Warrior zakochany. I se tak bijemy. O, jakiś ra. Sprzedam geony.
Szatan musi być. Knoll Mad Warrior. No na razie to jest tak mało, nie? A za chwilę to będzie ich... Uch, cio, cio, cio. Jeszcze więcej. Chciałbym się właśnie wybić na Kalu, a nie tylko na Metinie jak in, inni gracze. I G, on that damage, naprawdę fajny damage ma. Fajny, zajebisty, kurwa. Pod P V P to jest... Jak ja bym tutaj śpiewał. Nie ma mocy na Mariolę, którą pierdoliłem w szkole. Mam teraz now e, boss respawn. Teraz będzie boss. Właśnie ten, co napierdala A O E. cztery K damage. E, boss attack A O E, e, cztery, e, cztery kilo D M G. A. Po dwa K mi napierdala. Dostanę blessa czy nie? Na razie stoję, ale zaraz mogę... O, jest. Właśnie dostałem blessa. Thank you, Son Goku. Death Knight. Ajajaj. O fuck, cztery K damage.
Dead Knight is dead. Nice. Dead Knight, uh, two items for quest. And Goblin. Nice drop, uh, head items. Uh, for uh, items uh, question uh, uh, D sześć, D six. Potrzebne właśnie głowy do D sześć. E, trzeba ich oddać sto, żeby zrobić e, hero skilla. O, teraz będziemy mieli niedźwiadki do ubicia. E, z nich jedna głowa cztery K K. Więc też jest bardzo spoko. Tylko że najgorsze, że dla mnie nic nie dropi. Why? Don't drop for me. <laughs> No o, teraz będzie się działo. Goblin Warrior. Coś mi się to cholera zbugowało, że słabiutko ich widzę. Napierdala, pojebany kurwa. No i good. Właśnie Essence of Demon. To jest potrzebne do bossa, który jest w tygodniu trzy razy. O godzinie dwudziestej dwadzieścia pięć.
Eee, ostatni wave. End wave, uh, boss. And don't attack our Hellvir Virago. Jakaś kurwa, nie wiem co to, jak to nazwać. Znaczy wiem, jak to nazwać, ale kurwa nie mogę się wysłowić, bo mam to na końcu języka. Więc wybaczcie. No i oczywiście serdecznie zapraszam was na serwer, nie? Donatować, donatować, chłopaki i dziewczyny. Eee, please donation for server is professional server Kalshi and uh, like uh, my video or subscribe. Jeżeli wam się podoba filmik, że podobają się moje komentarze przecudowne, no żart, no to poproszę o subskrypcję, o lajka. Powiem wam, że naprawdę to motywuje. Nie chcę być naprawdę jakiś zajebisty, ale dobijmy do dwudziestu lajków.